Cześć wszystkim miłośnikom czworonogów! Wiecie, jak ważny jest komfort naszych pupili, prawda? Dlatego stworzyliśmy legowisko dla psa Mikola. Legowisko dostępne jest w wersjach o pięciu, ośmiu, dziesięciu oraz piętnastocentymetrowych grubościach pianki tapicerskiej, co sprawia, że można dopasować ją do każdej wagi psa. Jest wtedy dla niego wygodne i idealnie wspiera stawy. Dodatkowo oferujemy rozmiary od X S do X X L oraz paletę kolorów, dzięki której dopasujemy legowisko nie tylko do wielkości naszego pupila, ale także do jego maści. A kiedy trzeba je wyczyścić? To żaden problem, wystarczy zdjąć poszewkę i wrzucić do pralki. Spód legowiska wykonany jest z tkaniny antypoślizgowej, dzięki czemu nie przesuwa się po podłodze, gdy jest używane w domu. Jeśli szukacie czegoś trwałego, co będzie służyć przez lata, to Mikola jest strzałem w dziesiątkę. Nie czekajcie, sprawcie radość swojemu psu. Zamówcie legowisko Mikola już dziś. Wasz pies na pewno się odwdzięczy wielką miłością.